To znowu jesteśmy my. Dzień dobry, kłaniamy się nisko. Słuchajcie, tak liczę. szóstego marca, szóstego marca był siedem, prawie siedem miesięcy temu. Dzisiaj jest pierwszy. Prawie siedem miesięcy temu nasi goście...
To za pięć dni będzie e, ośmiomiesięcznica.
Tak jest, nasi goście po raz pierwszy, moi drodzy, zostali rodzicami. Wyczekany maluszek wszedł na świat i są z nami. Maluszek tych państwa.
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzień dobry kropka T V N kropka P L.
Michał Milowicz, moi drodzy, jego narzeczona Katarzyna Kędzierska, e, czyli
Dzień dobry, witamy
Dzień dobry, witamy.
mama i tata.
wszystkich bardzo serdecznie.
Wyspani?
Nie bardzo.
Cudownie.
Ale nie, sypia czy nie sypia, bo to jest to pierwsze pytanie, które zawsze rodzicom trzeba zadać.
Różnie, bardzo różnie.
Kasieńko, mów.
Do czwartego miesiąca było super, a teraz się lekko zmieniło. Myślę, że jakieś kolki. Yy, yy, tak.
Nowe potrawy zaczął przy, przyjmować oprócz mleczka, w związku z czym rozwija się wszystko w, w środku, w organizmie.
Więc się dzieje.
No i więc troszeczkę teraz już jest no, bogaciej, jeżeli chodzi o jego doznania, co się przekłada na
Na twoje doznania.
Na intensywniejsze noce.
nasze... <laughs> Tak.
E, czy to są te momenty, w których mówisz do niego: Maurycy, uspokój się?
Jak nie, Maurycy, mówię w momencie, kiedy e, zaczyna grymasić, bo e, coś mu się nie podoba albo czegoś ma, e, chowamy na przykład telefon, żeby, żeby broń, bo, bo on lgnie do telefonu.
Ty, przecież on ma dopiero osiem miesięcy.
Tak, ale on już właśnie jest tak strasznie kumaty, mówiąc kolokwialnie, że w ogóle jesteśmy zaskoczeni.
Bardzo.
On naprawdę, on wszystko kojarzy, jakby, jakby był już, nie wiem, jak miał z dwa lata.
No. No, no.
I, i, I w związku z czym jest tak ciekawy wszystkiego oczywiście, więc ja próbuję schować telefon i jest...
Jest płacz.
Już, już się zaczyna. On przecież taki ma...
Autentycznie jest płacz.
I ja wtedy Maurycy, nie wolno, to nie jest dla dzieci. Ja mu normalnie tłumaczę. I on na to Maurycy, tak jak ja ten ton zrobię niższy, no to on faktycznie rezon, rezon, rezonu dostaje i jest już spokojny.
A jak się miziacie, to jak do niego mówisz?
O nie, to jest Mauryś, to ja tą główkę całuję, przytulam, no
O.
Ale też śpiewasz mu piękną piosenkę.
kocham. A i śpiewam mu przede wszystkim, śpiewam mu, bo jak marudzi, to...
Czemu śpiewasz?
W małej dżungli, przepastnej dżungli, gdzie mały Mauryś śpi. W małej dżungli, przepięknej dżungli, tam mały Mauryś śpi. Mały, mały Mauryś śpi.
Jeju,
Tylko że wyżej śpiewam.
macie na wyłączność wtedy.
Tak.
Ale słuchajcie, co...
No i on Mauryś, on, i on przy tym ła, i zaczyna.
Ale masz, Kasiu, to zapytam teraz, wyobraź sobie, że Michał tutaj nie ma obok ciebie. Jak on się odnajduje w roli taty? Ma czas na bycie tatą?
znajduje ten czas, a jak już nim jest, to jest naprawdę wspaniały. Doświadczony, doświadczony może jeszcze nie, ale jest świadomy tego, co robi i e, ma dużą atencję e, dla małego, także naprawdę tutaj jestem, jestem bardzo dumna. <laughs>
Dlaczego wzięłaś taki głęboki oddech po pytaniu Krzysia, a potem dopiero powiedziałaś, znajduję czas?
Znajduję czas.
Bo jest zapracowany za bardzo.
Jest zapracowany, jest, jest, jest. W tej pracy
Wyobrażasz sobie, że on rzuca robotę i zostaje na tacierzyńskim?
nie wyobrażam sobie, bo kocha to, co robi i się absolutnie w tym spełnia, więc Więc po prostu tak musi być. Uzupełniamy się nawzajem. E, Michał pracuje, ja jestem na urlopie macierzyńskim. Mam jeszcze trochę czasu, więc e, myślę, że dobrze to poukładaliśmy.
Finanse i, finanse i bankowość poczekają.
Poczekają chwilę, tak, zdecydowanie. <laughs>
Michał, mówiłeś o tym zupełnie otwarcie w wielu wywiadach, że to jest takie wyczekane e, dziecko, że w twoim wypadku jest to no nie bardzo wczesne ojcostwo, ale bardzo dojrzałe ojcostwo. Czy y, twój wiek jako taty, dojrzały już, on jakoś wpływa na to, jakim jesteś ojcem, jak postrzegasz to swoje ojcostwo?
Przede wszystkim świadomością, dojrzałością, mentalnym przygotowaniem i, i tym, że to jest takie wyczekane, ukochane dzieciątko, na które tyle czasu, tyle lat czekałem.
Mhm.
Ja zawsze miałem cierpliwość do dzieci i atencję do dzieci. Często uczyłem dzieci moich przyjaciół pływać czy jeździć na nartach. I, i czekałem, i czekałem, kiedy będę mógł wreszcie swoje dziecko uczyć, i, czy też w tenisa, czy, no i, i e, więc cóż to zmienia?
Tak było.
No to, że, że myślę, że jako dojrzały mężczyzna będę potrafił wychować tego małego człowieczka cudownego na szlachetnego mężczyznę.
A macie czas dla siebie, słuchajcie, bo to jest taka przypadłość, która dotyka rodziców w momencie, kiedy pojawia się to, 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 to trzecie w domu, co zmienia życie całkowicie. Umówmy się, nic już od tego szóstego marca w waszym życiu nie jest takie samo.
No tak.
Znajdujecie czas dla siebie. Ma...
Staramy się bardzo, dbamy o to i na szczęście mamy mamy.
Jest instytucja babci?
<laughs> Jest instytucja babci, która właśnie siedzi z Maurycym <laughs> od rana od szóstej, więc rzeczywiście staramy się i mocno o to dbamy.
Jest instytucja babci. Tak, chociażby w tej chwili, tak, przyjechała rano.
I na przykład w niedzielę jestem zaproszona na randkę, a nasza randka wygląda tak, że Michał zaprosił mnie na premierę swojego spektaklu nowego ze swoim udziałem.
Tak, bo jestem w próbach właśnie tuż po programie lecę na próbę.
Metoda na Greka, także...
Nie metoda, ale jest nie udawaj Greka.
A nie udawaj
A,
Tak, nie
Greka.
okej.
udawaj Greka.
Metoda była na wnuczka.
We Wrocławiu gramy najpierw, a potem gramy w scenie Relaks w, w niedzielę.
<laughs> Tak.
To ja wam polecam, słuchajcie, moi znajomi też niedawno zostali rodzicami, też w takim wieku już lekko dojrzalszym. I oni się umówili, słuchajcie, na randkę, która wyglądała tak.
Mhm.
Wzięli sobie pokój w hotelu w Warszawie, zostawili dziecko z babcią, poszli spać.
<laughs>
Umówili się na randkę, żeby się, żeby się wyspać.
I to jest, to jest wspaniały czas.
To też jest dobre, to jest dobre.
To jest,
dwanaście godzin spali.
Dobre, a to dobry pomysł jest, tak, tak, tak.
to jest potrzebne.
Pozdrawiamy niniejszym babcię, dziękując za to, że zgodziła się dzisiaj tak wcześnie wstać, żebyśmy
Tak.
Zdecydowanie.
O, tak.
my mogli gościć rodziców, dać im chwilę
Tak.
Tak, tak.
oddechu.
Buziaczki.
A babcia może się pocieszyć bez instrukcji i kołysać Maurysia tak, jak ona uważa za stosowne.
Ma swoje patenty.
Bez naszych rad i uwag.
Mama, my też podpatrujemy, bo to jednak gdzieś tam zostało. Kasia jeszcze ma siostrę, więc dwójkę pięknych dziewcząt wychowała mama Kasi i, i z malutkim idealnie sobie radzi.
No.
On tam zasypia w jej ramionach
Jak
Jestem absolutnie spokojna.
prawie od razu. Tak.
A jesteś, Kasiu, taką mamą, która lubi, jak się jej udziela rad yy, matczy?
Nie, nie,
No.
jestem za dorosła.
zdecydowanie nie. Tak, i dużo rzeczy robię intuicyjnie, dużo rzeczy się, dużo tych rad się nie sprawdza, Więc gdzieś tam mm, polegam na sobie.
A ile rzeczy przeczytałaś, zanim zostałaś już mamą? Czy się obłożyłaś książkami, nasłuchałaś się podcastów?
Troszkę tak, rzeczywiście kilka książek, kilka pozycji miałam w ręku, ale też często na Instagramie gdzieś obserwuję różne profile i tam też fajne, fajne rzeczy podpowiadają, jak sobie radzić, czy to z kolkami, czy, czy ze snem dziecka, więc tak, trochę, trochę korzystałam z tego wszystkiego.
Mhm.
Ale myślę, że naprawdę olbrzymią rolę odgrywa intuicja. I u Kasi, i u mnie.
Mhm.
To, to bezwzględnie.
Nie wiem, skąd się to wzięło, po prostu intuicja.
I Michał też to ma.
I, i, i ja wiem, co, co jemu do, doskwiera.
Mhm, naprawdę.
Naprawdę, nie muszę się za długo zastanawiać.
Często czujesz...
Często czuję po prostu, czego on potrzebuje, jak się, co, co z nim zrobić. To...
Patrzcie, ile pokoleń się wychowało bez porad z internetu, nie?
No właśnie.
Tak.
I jakoś jesteśmy tu i
Zgadza się.
Jakoś jest.
teraz.
Kto wstaje do pierwszego płaczu?
Zgadza się.
To jest moje ostatnie pytanie.
Kto?
No, raczej Kasia.
<laughs>
Raczej Kasia.
Raczej Kasia.
Ja, ja czasem wstaję do tego drugiego porannego, jak jestem oczywiście. To, to jak jest kryzysowo.
Jak już jest bardzo kryzysowo, to proszę o pomoc Michała, <laughs> żeby gdzieś tam...
Tak. No bo ja jednak, ja jednak pra- codziennie praktycznie do pracy się zrywam.
Tak.
I ja to rozumiem, ale wiesz...
I musi też wyglądać dobrze zawsze.
O, <laughs> z wyglądem to jest.
Okej, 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 ale mama też musi mieć, być przytomna, kiedy ma trzymać o siedemnastej y, maleństwo w rękach, a nie może zasłabnąć.
Oczywiście, oczywiście, bezwzględnie. Tak, tak, tak.
Prawda, tatusiu?
Tak, ale ja się wcale od tego jakby nie odżegnuję.
I to jesteśmy ci za to wdzięczne.
Ja nie odżegnuję się, jak mogę, to prawda?
Tak, i,
Zajmujesz się.
Michał, dwa obozy nam się tutaj zrobiły.
i przy...
Naprawdę, nie idźmy
Nie,
Ale nie,
tą drogą.
ale przecież ja, przecież ja nic nie powiedziałam tylko.
nie, ja jestem dla maluszka.
Dobrze, dobrze, Ewciu, wiem. Słuchajcie, z całego serca życzymy wam wszystkiego dobrego. Naprawdę, pięknie jest, piękny czas, piękny czas naprawdę i pięknie jest na was patrzeć, bo widać, że...
Dziękujemy pięknie. Niech się zdrowo chowa.
Dziękujemy.
Dziękujemy ślicznie.
Tak, bo chyba jesteście bardzo szczęśliwi, prawda?
Jesteśmy.
Jesteśmy,
Kwitniecie.
No.
jesteśmy szczęśliwi na maksa, naprawdę.
No.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry kropka T V N kropka P L.